Macie ładnie wyglądać i będziecie mieć fajny nowy sprzęt.
W Gogołowie mieszkają marzyciele. W dwa tysiące czternastym roku powstał projekt tego pięknego obiektu. Mówię tu o świetlicy i o remizie. W zeszłym roku, dokładnie w czerwcu, wykonawca rozpoczął budowę tej remizy i praktycznie zamknęliśmy się w ciągu roku. Nic nie byłoby możliwe, gdyby, gdyby nie pozyskane środki na ten cel, na budowę remizy. I tutaj pragnę podziękować panu posłowi Wojciechowi Mróckowi, który nam pomógł w pozyskaniu pieniędzy na remizę, na salę gimnastyczną w Grodziszczu i na boisko w Pszennie, bo ten wniosek był jednym wnioskiem z programu rządowego Polski Ład. Panie pośle, kłaniam się nisko i bardzo dziękuję za, za tą pomoc. Duże brawa.
Te dokumenty, które z-, udało nam się zgromadzić i, i do nich dojrzeć, mówią o początku naszej działalności. To jest karta strażnicy określająca datę budowy starej remizy na rok tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty piąty oraz wykaz członków drużyny pożarniczej z dziesiątego marca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku, z której można wyczytać skład osobowy jednostki oraz datę wstąpienia do drużyny, a jest to data dwudziestego drugiego września tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku. Dzięki ich zaangażowaniu jednostka w całym okresie od założenia do dnia dzisiejszego była i jest w gotowości bojowej. Na dzień dzisiejszy jednostka Ochotniczej Straży Pożarnej w Gogołowie liczy trzydziestu pięciu członków, w tym piętnaście osób to dziecięca i młodzieżowa drużyna pożarnicza. Dzisiaj w tak uroczystym dla nas wydarzeniu, patrząc na przepiękny obiekt, na który składa się nowa remiza strażacka, świetlica wiejska wybudowana i oddana do użytkowania w maju dwa tysiące dwudziestego roku oraz w niedalekiej przyszłości będziemy cieszyć się nowym placem zabaw, e, który jest bezpośrednio za świetlicą. Wszystko to dzięki przychylności pani wójt Teresy Mazurek, za co serdecznie dziękujemy.
Teraz tak naprawdę ta straż pożarna musi też patrzeć bardzo mocno w stronę bezpieczeństwa strażaków ratowników, a to bezpieczeństwo to nie jest tylko porządne ubranie specjalne, fajny samochód, hełmy, rękawice. Musimy patrzeć też na, na bezpieczeństwo, prewencję chociażby przeciwko rakowi. Gratuluję wszystkim, którzy przyczynili się do tej inwestycji. Gratuluję przede wszystkim strażakom ochotnikom i niech ona wam naj-, jak najlepiej służy. Dziękuję.
I jest mi niezmiernie miło, że mogę przekazać panom klucze, a pozwolenie na użytkowanie naczelnikowi. To jest już dokument stwierdzający, że ta remiza nie ma wad. <laughs> Także wszystkiego dobrego jeszcze raz. I cieszę się, że właśnie taki obiekt dzisiaj remizy, chyba najbardziej nowoczesnej, mogliśmy oddać do użytku. Wszystkiego dobrego.